Czy też tak masz, że czasami towarzyszy Ci w życiu tak zwany słomiany zapał, że rozpoczynasz jakiś projekt, rozpoczynasz jakąś realizację swojego marzenia i nie doprowadzasz rzeczy do końca, coś wydarza się po drodze, coś po drodze cię zniechęca, coś po drodze sprawia, że jednak odpuszczasz. Bardzo często tak mamy, to bardzo częste zjawisko i można by się zastanawiać, dlaczego jedni z nas doprowadzają właśnie, co sobie postanowią, to to doprowadzają do końca, nie odpuszczą, dopóki tego nie zrealizują, a inni właśnie bardzo, bardzo łatwo, bardzo często, może z różnych powodów, jednak odpuszczają. Kiedyś poznałam taki cudny sposób, którym się dzisiaj z Tobą właśnie chcę podzielić, bo ten sposób pomaga mi w doprowadzaniu moich projektów, moich zamierzeń, moich marzeń do takiego stanu, na jakim mi zależy. I właśnie na jakim mi zależy. Ta technika mówi o tym, żeby usiąść przed kartką papieru, usiąść, wziąć długopis do ręki i zadać sobie pytanie, dlaczego chcę to zrobić? Dlaczego mi na tym zależy? Dlaczego się w tym przedsięwzięciu nie poddam? Dlaczego jest to dla mnie ważne? 5 powodów. 5 powodów, dlaczego chcesz to zrobić, dlaczego to zrobisz właściwie. 5 powodów, dlaczego to zrobisz. I uwierz mi, możesz wypisać 10 i z tych 10 wybrać 5, które są takie twoje, które wypływają z głębi twojego jestem, które wypływają z twojego serca, które wypływają po prostu z ciebie. Te 5 powodów nie pozwoli ci się poddać. Te 5 powodów prawdopodobnie, jeśli będzie autentyczne, prawdziwe, takie 5 powodów, o których ja tutaj mówię, wypływających z wnętrza, te 5 powodów prawdopodobnie sprawi, że nawet się rozpłaczesz nad tą kartką papieru. Ale to będzie twoje 5 powodów, dla których nigdy nie odpuścisz, dla których nigdy się nie poddasz. To będzie twoje 5 powodów, dla których wstaniesz z porażki. To będzie twoje 5 powodów, dla których będziesz robić rzeczy trudne. To będzie twoje 5 powodów, dla których będziesz rozsiewać swoją wizję na prawo i lewo. To będzie 5 powodów, dla których sam siebie będziesz szanować. Życzę Tobie ustalenia prawdziwych 5 powodów, dla których to zrobisz.